Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Hearts of Iron 4. Moi drodzy, troszkę posiedziałem, popatrzyłem. Dziękuję za radę z tymi samolotami. Bombowcami morskimi. Nie, one się nazywają, te samoloty nazywają się... Nie marynarka, tylko... O tutaj, bombowce morskie dokładnie. Przerzuciłem je teraz tutaj, dopiero zaraz je będziemy mogli tutaj wystawić do samej gry, bo tutaj je wysłałem na to lotnisko, do Władywostoku, jak widzicie. I tutaj dopiero mu przydzielimy zaraz misję, więc na spokojnie, na razie leć tutaj. Jak szybko tutaj przelatujesz? O panie kochany, tutaj będziesz leciał i leciał. Dobra, ale to nie ma problemu. Ruch oporu mnie jeszcze nie interesuje, a my gotujemy się do wykonywania planu. Na razie moje wojska widzę, że zajmują pozycję, przegrupowują się. To mówiliście, że tu jest dużo wojska. Ja wiem, że tu jest dużo wojska, ale to wojsko jest strasznie zdezorganizowane w tym momencie, więc ja się go tak już w ogóle tak strasznie nie boję jeszcze. Tutaj powinniśmy być zaraz gotowi do realizacji planu. To znaczy ty. Mhm. Jak wygląda twoje przygotowanie planu? Wśród moich żołnierzy? Zero? Czemu? Aha, bo nie jesteście pewnie jeszcze na pozycjach. Wiecie co? Pal licho. A, bo tu nie ma planu. No dobra, rozumiem. To nagle przedstawia więcej sensu faktycznie. Nie wiem, to linią ofensywną będzie wszystko w takim razie. Przygotowujecie plan? Tak, coś przygotowują. Chyba. Nie wiem, zrealizujcie. To są już rozbite oddziały, które po prostu możemy zmasakrować, bo są raz, że otoczone, nie mają zaopatrzenia, albo sprawa jest ich koniec. Tutaj widzę, że mi się nawet udaje przebijać, częściowo oczywiście. Tutaj powinniśmy przygotowywać plan, jeśli pamięć mnie nie myli. Za 7 dni będzie osiągnięty maks planu. Nieodczytane wyniki ataku na port? Vichy... A, wy macie takie samoloty? To gdzie wy macie samoloty tutaj? Poczekajcie, pokażcie mi to Morze Bałtyckie. Intrygujące. Zachodnie Niemcy raczej powinny mieć pełną dominację powietrzną. Jakoś nie widzę sensu, żeby oni mogli ze mną jakoś kontestować. Bardzo będę chciał zwiększyć ilość bombowców taktycznych. To jest coś, czego nie mam za dużo, a będę chciał ich mieć więcej. W szczególności tego modelu jeszcze. On trochę wyprzedza jeszcze, ale potrzebuję ich zwiększyć produkcję i to diametralnie. Jak wygląda u mnie produkcja tego typu? Rzućmy sobie okiem. A, wyżej to było, przepraszam. Wy. 4,7 tygodniowo, bo ty dopiero rozwijasz linię produkcyjną, ty swoją drogą też. Trochę się za późno tym zająłem. Dobra, rozbicie to dziadostwo.
Pokonane. Pokonana. Dziękuję armiom. Dobrze. Panowie, zapraszam. Skonstruujcie sobie linię frontu. Z którym krajem? Zacznijmy tutaj na razie. Okej. Chociaż to był chyba trochę błąd. Tak, to był błąd. Usuń zatem ten plan. Będziecie przydzieleni tylko do... Tutaj. Dobrze. Do tego frontu. Ok, i teraz go. Dobrze, ustawcie się na granicach. Wasza linia ofensywna ma zakończyć się tutaj. Nie, to był błąd, przepraszam. Przepraszam, to był głupi plan. Wasza linia ofensywna ma iść stąd tu. O. Dobra, w porządku. Jak wygląda ruch oporu? Tutaj jest oporu trochę, w Budapeszcie. Ale spada. To akurat się nie ma co martwić. A w Warszawie? 16, ale też spada. Jeszcze jedno. Ktoś mi z was pisał, że mój batalion NKWD nie ma MP. Ma MP, żandarmerię ma przecież. Nie wiem, o czym mówicie. Więc jakoś się o to nie martwię. Powinien zaraz się tych kolejnych batalionów troszkę zrobić, ale to zaraz się tym zajmiemy. Jak wygląda przygotowanie planu? Ja nie chcę, żebyście byli okopani, tylko chcę, żebyście byli przygotowani do ataku. Dobra, są przygotowani. Realizować. Bardzo dobrze. Żukow? Pewnie nie jesteście w ogóle przygotowani, jakbym obstawiał. No tak, bo jesteście w strategicznej relokacji, to tym bardziej nie nadajecie się teraz do niczego. Ale Niemcy są w tym momencie przeze mnie rozbijani makabrycznie, więc ja się jakoś o to zupełnie nie martwię. Lotnictwo już nie mają, bo sprawdzałem jeszcze ich lotnictwo. Szczegóły. Zobaczcie, to jest niespełna 100 samolotów, to pewnie te wszystkie, co tutaj latały, to i atakowały mnie, to jest maks, co oni mogą mi wydysponować. Rzućmy jeszcze okiem na Daleki Wschód. Naprawdę wiecie, że możecie ten plan realizować? Serio. Panowie! Gdzie jest w ogóle cała ta armia? A reszta tych wojsk? Przepraszam, wy macie iść do tego frontu. Dobra, realizuję już, w porządku. Ten plan jest bez jednostek. Wpędzlą ten plan. Nie o taką Polskę walczyłem. Dobra? Przebijamy się przez Azję, zatem wróćmy do frontu europejskiego. A, przepychamy to. Przepychamy. Jak, panie Żukowie, wyglądały twoje wojska?
W porządku. Pchajcie. Dobrze. Tu są braki w zaopatrzeniu jeszcze, to nie ma problemu. Tu odcinamy, widzę, że jakiś żenujący mały obszar. No, są braki w zaopatrzeniu basa, ale to naprawdę nie jest problem. Skrzydła bez zadań. Ach, tutaj faktycznie. Przydziel, tak, niech będą uderzenia morskie. Dobra, w porządku. Wróćmy do Europy. A fioletowej armii jak idzie? Kończę realizację planu z tego co widzę, to bardzo dobrze. Teraz mi zmienimy plan oczywiście i zmienimy im front. Przede wszystkim front się zacznie tylko tutaj i popchniecie od dołu tutaj do Monachium. Niestety ten dźwięk jest strasznie irytujący. Trzy niemieckie konwoje zatopione, w porządku. I tutaj jeszcze coś znowu... Aha, japońskie okręty pod wodę, no proszę. Tego bym się nie spodziewał. Że aż tutaj wyślą mi okręty. Przepychamy towarzystwo. Żukow też tutaj atakuje od południa ze swoją armią. Bardzo dobrze, bardzo sprawnie. Boże, to irytujące są te dźwięki. Wiem, wiem o tym i musicie po prostu przeżyć to. Dobra, tutaj kończą realizację planu. Z tych oddziałów to jest po prostu od chuja i ciut ciut, rzekłbym. Amerykanie, wiecie, że moglibyście na przykład się dropnąć teraz tutaj czy coś? Nie wiem, tak tylko rzucam. Jak na moje to by trochę ułatwiło atak. I co tu się wyczynia? Rozbić to dziadostwo. Dobrze. Do przodu pięknie, dziarsko. Przepychamy tutaj. Tu co się wyczynia? Dlaczego te oddziały jeszcze nie zaatakowały tutaj? Bardzo dobrze, a wy? Co takiego się wydarzyło, że nie możecie tu zaatakować? Dobra, Żukow widzę, że kończy realizację swojego planu. Dobra, panie Żukow. To jest koniec waszego frontu w takim razie. Spauzuj, pozbądź się tego rozkazu. Następnie nadajmy wam front od strony Jugosławii i do Włoch popchacie. Dobra, Żukow dostanie front stąd. I od Bratysławy, dobrze. Proszę się ustawić na froncie. Dobrze, ustawcie się. Niech się te wojska poprzerzucają, zaraz im dopiero poustalałem plan. Dobra, tu pchamy już w głąb Niemiec. Bo to się jakoś nie za bardzo martwię. No zajęli mi Brytole Rostock, no cholera jasna. Chciałem mieć ten port akurat.
Trzeba by ich przepchnąć tutaj, odciąć ich od nadbrzeża. Żeby Brytole nie mogli tam zdobywać już nic więcej. Ustawcie się na granicy. Dobra, Georgi. Po tym twoją linią ofensywną będzie odcięcie Monachium aż do Włoch. Odcięcie Monachium aż do Włoch. W ten sposób będziecie przepychali. O. Takie natarcie będzie twoje. Czyje to jest Zjednoczone Królestwo? Dobry Boże. Teraz wy. Wy stacjonujecie tutaj. Na razie zakończ ten plan. Pozbądź się tego frontu. Czekajcie, to był dobry front w gruncie rzeczy. Niepotrzebnie się go pozbywałem. Wrzuć go sobie tutaj. W porządku. I twoją linią ofensywną będzie podobnie jak tutaj. Przebicie się tędy. Tak, bo będziecie go wspierali po prostu ten front i tyle. Tylko że wy krócej go skończycie. O, tutaj jakoś go skończycie. Dobrze. Proszę się ustawić do pozycji. Co jest, Georgi? Ten plan może być dla nas niekorzystny. <laughs> Ha, taki chuj. Jakoś niezupełnie mnie to martwi. Jak wyglądają moje dywizje? Zorganizowanie mają niektóre małe, ale większość trzyma się w miarę sprawnie. Nawet moje dywizje rezerwistów działają w miarę dobrze. Jest więcej problemów z zaopatrzeniem niż... No już się plan widzę, że zaczyna robić korzystniejszy dla ciebie nagle. Jak wygląda tutaj? A realizacja na Bliskim Wschodzie? O, finiszują już, bardzo dobrze. Chodzi o zajęcie ostatnich wysepek tutaj. Następnie tę armię tutaj rozstawimy. Ta daleko wschodnia widzę, że już się rozlokowała tutaj, bardzo dobrze. Wróćmy do Europy zatem. Czemu jestem na tempie 2? Mógłbym być chociaż na 3. To już nie byłoby aż tak głupie wtedy. Dobra, tutaj zostało jeszcze południe tylko do zrealizowania. I teraz chyba mi się zmienił już wschodnie Niemcy, bo już się chyba teraz będziemy bili w północno-zachodnich Niemczech nawet. Okej. Wschodnie Niemcy to już na pewno nie walczymy. Zachodnie ewentualnie i północno-zachodnie. Dobra, w porządku. Pokaż, jakie mamy tutaj skrzydła. Odwołaj, odwołaj, odwołaj. Dobrze. Następnie, gdzie mam porty lotnicze? Halo, porty lotnicze? W Hanowerze? Gdziekolwiek? Erfurcie? Serio? Nie ma tu portów lotniczych? No dobra. To zachodnie Niemcy. Z Pragi byście latali, nie? Dodałbym tu ze skrzydeł kilka wojskowych. Czekajcie. Te skrzydła były w Berlinie chyba. Nie, tu były te skrzydła. Jej, jak daleko. Dobra. Te skrzydło przenieśmy do Berlina, nie, do Brandenburgii. I bombowce taktyczne przenieśmy też tutaj. Te myśliwce przenieśmy do Pragi. Dobra.
W porządku. Teraz tutaj są myśliwce w gotowości. Przenieś się do regionu zachodnie Niemcy. Wykonujcie tutaj misję. Dobrze, dobrze, już potrafię to robić, chociaż jakkolwiek. Teraz potrzebuję północno-zachodnie Niemcy. Wybierz te myśliwce i wrzuć je do tej misji i wrzuć je do tej misji. Dobrze. Teraz powinniśmy mieć wsparcie powietrzne w tym regionie w walkach. Powinny samoloty się zaraz przyłączyć do walki. O ile mogą pokryć teren. Sprawdźmy jeszcze. Wy macie misję... Chyba pokrywacie teren. Czekajcie, czy ja im dobrze wybrałem misję? Nie, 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 źle im wybrałem misję. Pokaż mi te berlińskie samoloty jeszcze raz. Zanuluj misję w tym sektorze. Dobrze. I teraz potrzebuję północno-zachodnie Niemcy. O, właśnie. I w ten sposób. I powinni się dołączyć się do walki teraz. Tak. Mamy dominację powietrzną. Moje samoloty powinny zacząć działać powolutku. No i tutaj oddział widzę, że stracił. Dobrze. Następnie te dwa plany. Jak wygląda przygotowanie planu? 30% już. Zaczekamy jeszcze. A też u Żukowa, a tutaj? No tu jest jeszcze rezerwa za przygotowanie. No na razie to się ustawcie i przygotujcie. W porządku. Opór przeciwko okupacji. Mhm. Widzę, że próbujemy cały czas zatopić Grafa, ale jakoś nikomu nie wychodzi ściganie Grafa. O, widzę, że łodzi podwodnych to mi się dorabia, o tym zapominam cały czas. Kiedyś będę musiał się temu przyjrzeć. Ten oddział to bym mógł kiedyś stąd wycofać w sumie. Bym się tak nad tym zastanowił. Jeszcze rzućmy okiem szybciutko tutaj na Bliski Wschód. Okej, widzę, że zrealizowaliście plan, to bardzo dobrze. W porządku, zatem waszą misją teraz jest zgarnizonowanie tego obszaru. Może bez tego. O, ten sposób zagarnizonujcie. Wróćmy do Europy. Dobra. Georgii. Już powolutku rośnie premia za przygotowanie. Iwan może atakować chyba w ogóle w ciemno od razu. Atakuj, Iwan. A z Georgia dołączymy do ataku. Bardzo dobrze, odcięliśmy Brytoli przynajmniej od tego pierdzielnika. W porządku, tu w centrum jest ciężej z przepychaniem, ale widzę, że wystarczy jakaś jedna dywizja moja pancerna i zaraz się przebijamy. Subcio. Niestety dajemy terenu pieprzonym Brytolom. Georgi rozpocznie natarcie.
Dobra, teraz jaki to jest region? O, zaczynamy się bić w Alpach. Słowacja kapituluje. Wspaniałe wieści. Czekajcie. Muszę się upewnić jeszcze jedną rzecz. Gdzie moje skrzydła lotnicze są tutaj? Tutaj jest jakaś grupa myśliwców. Przenieśmy je tutaj do Słowacji Zachodniej i przeniesiemy je do walki w regionie Alpy. Dobrze. W porządku. Pokaż się teraz stąd, ze Słowacji Zachodniej. Region Alpy. Tutaj. Wykonujcie misję. W porządku. Jak wygląda sprawa z... Modernizujecie na razie tylko bombowce. W porządku. Logistyka. Bombowce taktyczne. Dobra. Czy mogę utworzyć jakieś skrzydło powietrzne z bombowców taktycznych? Nie, nie zostało mi. Niestety widzę, że tylko ulepszają jakieś starocie. Dobra. Co już? Jałta? Wojna, którą toczy z nami Rzesza Niemiecka, zbliża się ku nieuchronnemu finałowi, więc Zjednoczone Królestwo proponuje zwołanie konferencji na temat przyszłości Europy. Sugeruje podzielić terytorium niemieckie na wschodnie i zachodnie. Dzięki temu nasze wpływy sięgną daleko w głąb Europy, co stanowiłoby rekompensatę za część strat, jakie ponieśliśmy w tym straszliwym konflikcie. Niemcy wschodnie, Niemcy zachodnie, Polska. Nie, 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 moi drodzy. Na razie to ja kontroluję połowę ich kraju, a nie wy. Nie zrobiliście niczego poza desantem w Danii. Jeszcze ten desant nawet za specjalnie nie wyszedł, gdybym się tu nie pojawił. Dobra, weź im pomóż tym jeleniom, bo aż wstyd po prostu spojrzeć na tych debili. Dobrze. Teraz chyba zaczynamy wchodzić. Dobra, północno-zachodnich Niemczech jeszcze walczymy, dobrze. Bardziej, że to kontrolujecie, to mi się nie podoba. Tu już jest ZSRR, bardzo dobrze, odcinamy to. Brytole nie walczą, to ja walczę. Co się dzieje? O Jezus Maria, cały czas się bijemy z tym debilem. A poczekajcie, pokaż mi jeszcze jedną rzecz na mojej flocie rozkazy. Wy macie, że macie priorytet napraw? Macie, dobrze. Sowiecka flotilla, dobrze, priorytet napraw jest. Bardzo miło. Opór nie rośnie, dobrze, git. O, mam wolne bazy morskie. Stocznie znaczy się. Niszczyciele bym dorzucił w takim razie. Tylko tak, pokaż mi, żebym widział tylko statki. Dorzuć. Czym się różnią klasy moich niszczycieli? Akurat statkom się nigdy nie przyglądałem moim jeszcze. Niszczyciele, klasa gniwni. Okej.
A nie, ja nie mam nawet klasy gniwni. Klasa Ouri? Te, są jakieś stare niszczyciele. Dobra. Okej. No będzie, że ten. Wszystkie stocznie, które zdobędziesz, idą w tę stronę. I teraz zacznie mi chyba brakować ropy, na to wygląda. O, ropy. Jezus Maria, żeby Rosja musiała importować ropę. Do czego to doszło, co? Dobrze. I co, ile gumy? Jeden, to się nie przejmujemy. Fala wojsk zmechanizowanych, to jest kolejna z naszych doktryn. Zostaje nam ostatnia. Nieustająca ofensywa. Dobra, niech będzie. Wiem, że powinienem wziąć jeszcze kilka innych rzeczy. Konwoje mi się kończą też. Pomimo tego, że i takich robimy dużo. Dobra, to nie potrzebujesz jednak aż tylu. A potrzebujemy nową linię konwojów. Nie potrzebujemy aż tylu łodzi podwodnych. To na pewno nie. Wolne fabryki wojskowe. To już się zaczyna robić ciekawe, bo... Jak wygląda sprawa z czołgami? O, cały czas dużo. Tutaj? Zapotrzebowania za duże nie ma, ewentualnie pokrywają. Dobra, to samoloty. Potrzebuję nową linię bombowców taktycznych. Bardzo dobrze. Chyba że jeszcze raz ulepszymy moją linię bombowców. Potencjalne cele wojskowe. Niemcy wschodnie. Liberate War Goal. Tego akurat nie wiem. A gdybym chciał zobaczyć stan wojny, na przykład aktualne wojny, to ja toczę tą wojnę. Komu ja to mogę wypowiedzieć ten war goal? Toczę z Japonią i z Imperium Syjemskim. A swoją drogą, jeszcze jedna rzecz mnie teraz zastanawia. Jak się tutaj zakończyła wojna? Aha, tak się zakończyła. Przecież Japonia kontroluje jeszcze część Indonezji. No, swoje wyspy. Inwazję będziemy musieli prędzej czy później przeprowadzić jeszcze kiedyś. Tu jest garnizonowaliśmy wojo. Te dalekowschodnie dywizje to widzę, że są po prostu w pełni wyposażone i nic poza tym. Tutaj się dopiero reorganizują jeszcze te dywizje. Oj, niektóre moje pancerne to mają już bardzo biedną organizację z tego co widzę.
Musicie to zdobyć. A pokażcie, jak wygląda tutaj opór. Oj, tu wygląda dobrze, źle opór. Pokaż, gdzie są moje wojska, przepraszam bardzo. Robiłem, budowałem wojsko. O, tutaj właśnie. Wystaw natychmiast. Dołącz. A, czołgi wystawiłem. Oj, nie chciałem. No dobra. Czołgi lecicie na front. Do ofensywy. Chciałem co innego wystawić. Przepraszam bardzo. Pokaż rekrutację, wyposażenie. Dobrze. Dołączacie do tej armii. I teraz ta grupa będzie musiała zgarnizonować większy teren. Przede wszystkim to tak. Odwołaj to garnizonowanie. Będziecie teraz garnizonowali co innego. Przede wszystkim tu. Halo, garnizonowanie. Berlin. O, tak może. Tutaj jest jeszcze źle w Budapeszcie. Tutaj są znowu ataki na konwój. W porządku. Potencjalne cele wojskowe, no to tyle to wiem. Wiedeń jest już mój. Kończymy realizację mojego planu, zaraz odetniemy Amsterdam. Brytole tutaj już teraz dziarsko sobie wysyłają wojsko. No tak. Jak ja zaatakowałem, to teraz dziarsko można wysyłać armię, nie? Mhm. Tutaj się coś nie mogą przebić, dobrze? Mają tych dywizji jeszcze tutaj. No bo kurde, po to się rozdziela front, słuchajcie, na dwie strony, żeby nie było takiej sytuacji. Ach, gałgany moje. Sporo doświadczenia wojskowego mamy, bardzo dużo, rzekłbym. Czego brakuje? Gumy. No dobra, to teraz gumę już mogę zimportować z Holandii. Sztuk raz. Go. Czy czegoś mam już za dużo? Nadwyżka, a pomimo to importuję. Stal. Nie, to się robiło tak. Powinienem przestać importować to. Przerwij import. Ze stali. Tu może nie przerywaj. Aluminium. Przerwij import. Guma w porządku, chrom w porządku, ropa. No importować muszę, dobra. Na Morzu Bałtyckim kolejny atak na konwój zakładam. Broń wsparcia czwóreczka, bardzo dobrze. Czekajcie.
Mógłbym ulepszyć któryś z tych batalionów i to wcale nie byłoby takie głupie. Mógłbym nad szpitalami polowymi jeszcze pomyśleć, ale ja pomyślę jeszcze nad lepszym czołgiem. Nie, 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 nie nad lepszym czołgiem. Nie przemysł, tylko tutaj. O. To. Dokładnie. Dobra, go. Ej, wiecie co? Weźcie, zróbcie to dobrze. Dobra, tu są odcięte oddziały. Jak idzie realizacja tych planów? Jakoś. Tak, te dywizje raczej dostają już ostro po tyłeczku. Nie ukrywam, że mi się to podoba. Tu są jakieś braki w zaopatrzeniu, bo za dużą ilością wojska zapewne atakuje. To jest dywizji. Dobra, czas wrzucić trochę więcej lotnictwa. W którym sektorze już walczymy? W zachodnich Niemczech mamy obstawienie, w Alpach mamy obstawienie i zakładam, że mam też dominację powietrzną, bo nie sądzę, żeby wróg miał jakiekolwiek samoloty, bo nie widzę, żeby były. No coś tutaj jeszcze mu walczy, ale to nie najwięcej już tego pozostało. Więc ja nawet się nie za bardzo muszę ograniczać. O, gro? Proszę cię, nie zawieszaj się. O! USA wypowiada wojnę, której celem jest Japonia. To się coś zadziało dużego. Czym się to będzie toczyło? Wolne fabryki. <laughs> Wiem, że mam wolne, tylko połowa jest zniszczona. Okej, tu jest pokryte, tu modernizujecie. Myślę, czy nie dorzucić linii okrętów bombowców morskich, wiecie? Tak, widzę, że fabryki to są raczej poniszczone niż działające. Jak wygląda budowa u mnie? Okej. Że tych napraw to trzeba wykonać od chuja i ciut ciut jeszcze. Mhm. Dobra, infrastrukturą się nie będę przejmował jeszcze. Bardziej mnie fabryki interesują, szczerze mówiąc, w naprawie. Tu jakieś tam budowaliśmy jeszcze coś. Dobra, go. Widzę, że tutaj zrealizowaliśmy już większą część planu. Bądźcie tak dobrzy i pchajcie w tę stronę już. USA dołącza do frakcji Alianci, państwo, okej, okej. Się nie śpieszyliście z tą Japonią, muszę wam przyznać. Dobra, tu widzę, że kończymy realizację planu. Dobra, następny push będzie w stronę Paryża. O, to w końcu się dropnęli. O, w końcu. Muszę zająć jak najwięcej w takim razie do tego czasu. Żebym mógł zabrać jak najwięcej oczywiście.
Tu przepychają. Chruszczowa armia już też widzę, że tutaj przepycha cały czas. Jak może oczywiście. Nie miałeś jakiejś super dywizji. A chyba macie problem ze zmęczeniem i z zaopatrzeniem. Okej. Czego brakuje mi za surowców? Aluminium. Dobra, jeden to nie mam co. Mam problem z ruchem oporu. Okej, już coś poustawialiśmy i zaczyna się działać lepiej. Dobrze. Dobra, tutaj czyścimy. Widzicie, że tej dywizji jest dużo, ale one nie przedstawiają w tym momencie jakiejś wielkiej wartości bojowej, a to dlatego, że są strasznie osłabione. Dobra, słuchaj, kumplu. Czyżbyś zrealizował swój plan? To proszę przerwij jego realizację. Następnie poproszę linię frontu ci wyznaczyć. Taka może być w gruncie rzeczy, jakiej na razie stacjonujesz. I zapraszam do rozpoczęcia linii ofensywnej. Może tędy, co, Ignacy? Halo, gro? Dobrze. Tędy i przepychajcie jak najdalej się da, panowie. Może nie przez Szwajcarię. Dobra, przygotowujcie sobie plan. To już mają maksa. Większość dywizji tutaj. Przystąpcie do realizacji zatem. Trochę się okopali. Wow. Nie mogę się przebić. Niesamowite. Czego cały czas brakuje? Aluminium. Opór cały czas wiem, że istnieje. Ale, moi drodzy, myślę, że ta faza planu już jest całkiem sprawna, ale my powinniśmy się przygotować na zakończenie dzisiaj, a rozpoczniemy już w następnym odcinku. Spróbujemy przepchać jeszcze tutaj wojsko niemieckie, może trochę ręcznie paatakujemy. Widzę, że okupują się jak mogą. Dywizje mają pomęczone, bez zaopatrzenia, ale jeszcze cały czas stawiają opór. Więc cóż, ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Hearts of Iron 4, a my widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło, pa pa.